Piotr Olędzki to zawodowy strażak, absolwent Szkoły Głównej Służby Pożarniczej, menadżer B H P, wielbiciel Nowego Jorku oraz świeżo upieczony ojciec. Jego pierworodny syn urodził się kilka tygodni temu. Piotr postanowił uczcić ten jakże ważny moment w życiu mężczyzny i zorganizować dla swoich przyjaciół pępkowe. W przygotowaniu tej uroczystości pomoże Olga Głębicka, gospodyni tego programu, to mistrzyni ceremonii. Największe pasje Olgi to oczywiście gotowanie i organizowanie przyjęć. Olga urodziła się, aby celebrować. W naszym programie pomaga stworzyć idealnie dopasowane menu na miarę.
Dziś odwiedzę Piotra, prawdziwego strażaka, który ma wspaniałą okazję do świętowania, ponieważ właśnie urodził mu się synek. Mam nadzieję, że Piotr, jako prawdziwy strażak, lubi ostrą kuchnię.
Jako prawdziwy strażak Piotr na pewno nie boi się ognia. Co jednak powie na ogień na talerzu?
Dzień dobry, cześć.
Cześć, Ola.
Piotrek, miło mi. Proszę bardzo.
Dzięki. Jak tu ładnie i ogniście. Czerwono. To twój ulubiony kolor?
Tak, zgadza się. Jestem strażakiem zawodowym. Takim, który nosi mundur, wjeżdża na akcję, w związku z tym lubi ten czerwony, ognisty kolor.
Mhm. Widzę, że masz bardzo fajną kolekcję wozów strażackich.
Tak, to jest moje małe hobby.
Mhm.
Poza służbą w straży lubię właśnie kolekcjonować małe samochody. Mam tutaj jeden mój ulubiony. Poprzez historyczne do najnowocześniejszych to jest właśnie taka drabina niemiecka.
Piękne.
Czy drabina przyda się na kolacji?
A czy będę mogła tego użyć do dekoracji dzisiaj?
Myślę, że tak.
No to się przyda na pewno. Będziemy dzisiaj gotować. A z jakiej okazji?
Tak, zgadza się. Gotujemy ze specjalnej okazji. To jest mój taki mały, mały pożar. Mianowicie robię pępkowe dla kolegów z okazji narodzin syna.
Cudownie. Jak się nazywa twój synek?
Adam Aleksander.
Będzie kolejny strażak.
Myślę, że tak.
A nawiązując do chłopaków, kto dzisiaj będzie na kolacji?
Z chłopaków będą moi dwaj najlepsi przyjaciele, również strażacy.
Mhm. Strażacy.
Tak, to będzie Rafał i Robert.
Mhm.
No i chciałbym dla nich przygotować niespodziankę.
Moją rolą jest przygotować teraz dla Ciebie takie menu, żeby Wam to odpowiadało. Na pewno będzie ostro, bo jesteście strażakami, prawdziwymi facetami.
Zdecydowanie.
Stworzę Ci listę zakupów, Ty pójdziesz na zakupy, a ja pobiegam po mieście i poszukam jeszcze innych inspirujących elementów.
Zobaczmy, jak wygląda ogniste menu dla prawdziwych twardzieli.
Zanim ruszę w poszukiwaniu różnych ciekawych rzeczy na, do dekorowania stołu, yy, chciałabym zobaczyć, jakie masz talerze, zastawę. Czy mogłabym zobaczyć?
E, tu są moje talerze i zastawy. Mam dwa e, kwadratowe czarne talerze oraz jeden, e, jeden biały, bo jeden mi się stłukł.
Mhm. Jeden biały. Aha.
Także no nie jest tego wiele.
Hmm. No to jednak przyda Ci się moja pomoc, bo potrzebujemy jednak takich samych nakryć dla wszystkich gości.
Mhm. Tak.
<laughs> Ale myślę, że Ci się spodoba to, co wymyślę.
W szufladzie mamy zestaw sztućcy.
O, bardzo ładne. Czyli wszystko mamy.
Jestem dobrze wyposażony.
Mhm. No dobrze, to w takim razie biegniemy. Ty na zakupy, ja po drobiazgi. I zaraz będziemy kroić imprezę na miarę.
Sprawdźmy, jakich produktów potrzebuje Piotr, by przyrządzić ogniste menu na tę szczególną okazję.
Udały się zakupy.
Tak, oczywiście, pół miasta schodziłem, ale mam takie papryki ostre, chili, ale zapomniałem, nie znalazłem słodkiej papryki.
Chili. Mhm. To nie szkodzi, to będzie ostro, a nie słodko w pierwszej potrawie również. Myślę, że to zniesiecie dobrze. Mam dla Ciebie piękne mango, proszę, żeby zrównoważyć ostre smaki w tej kuchni. I teraz może powiem Ci, co wymyśliłam dla Was ciekawego. Dzisiaj będziemy mieli kuchnię indyjską. Czy lubisz kuchnię indyjską?
Rzadko kiedy miałem do czynienia. Powiem Ci, że zaskoczyłaś mnie w tej chwili.
A gotowałeś w ogóle cokolwiek z kuchni indyjskiej?
Nie, nie.
Przygotowałam dla Ciebie menu, które się składa z takich bardzo sztandarowych potraw tej kuchni. Czyli na przystawkę podamy pieczone, niesmażone samosy z warzywami i jogurtem kolendrowym. Samosy to są takie pierożki indyjskie. Główna potrawa dzisiaj to będzie korma z kurczaka. Korma to jest rodzaj potrawy, którą się dosyć długo gotuje z mlekiem kokosowym i z mielonymi orzechami, z cebulą, z garam masala, czyli taką sztandarową przyprawą kuchni indyjskiej.
Mhm. Mhm. Tak.
Doprawimy ją też y, sowicie chili.
Mhm.
<laughs> Sprawdzimy, jak bardzo jesteście wytrzymali.
Mam właśnie pieprz.
Tak, masz i prawdziwą papryczkę chili i suszoną.
Tak.
A na koniec podamy deser z jogurtu, który trochę złagodzi to wszystko, co zjecie wcześniej, czyli ugasi ogień na koniec. To ma być kuchnia dla prawdziwych strażaków. Ostra, ognista, ale zakończona happy endem.
Mhm.
Dzisiaj na kolacji będzie styl nowojorski dominował, ponieważ osobiście kojarzy mi się bardzo ten styl z, ze strażakami, czyli połączymy te wszystkie kolory, które mamy tutaj dookoła, czy czerwień, kolory ognia, z Nowym Jorkiem, z prostotą, ze stylem miejskim. To jest impreza dla facetów, trzeba pamiętać, czyli nie mogę przedobrzyć z dekoracjami.
Zaproponowany przez Olę pomysł na menu bardzo mi się spodobał, aczkolwiek zaskoczył mnie. Nie znam kuchni indyjskiej i na pewno jest to dla mnie duże wyzwanie, ale myślę, że będzie to duża niespodzianka również dla moich znajomych, kolegów, którzy przyjdą na imprezę.
Ognistą biesiadę zaczniemy przygotowywać od deseru, czyli jogurtu z mrożonym mango i migdałami.
Musisz obrać mango. Wybierzemy sobie to takie najbardziej miękkie. Obierzesz, pokroimy w drobną kostkę i włożymy do zamrażalnika na parę godzin. Do imprezy jeszcze mamy mnóstwo czasu, więc spokojnie się zamrozi. Chodzi o to, żeby deser miał konsystencję lekko roztopionych lodów, bo będziemy je później miksować z jogurtem naturalnym. Musisz z każdej strony obkroić, wyczuwając, w którym miejscu jest pestka.
Mhm, a rozumiem.
Widzisz, tu jest pestka, a później będziemy jeszcze kroili mniejsze kawałki.
Mhm, mhm.
Jesteśmy daleko od pestki. Och. I tak z każdej strony, aż dojdziesz do pestki.
Aha.
No i przygoda z indyjską kuchnią rozpoczęta.
Lubisz gotować?
Lubię, w wolnym czasie oczywiście, jak mi to pozwala.
A desery?
Nie, desery nie, bo przeważnie jestem zabiegany, wracam do domu i lubię takie szybkie potrawy.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie mam już czasu na deser.
No to dzisiaj mamy czas na deser, ale to jest też deser, który się robi naprawdę bardzo szybko.
Tak jest. Mhm.
Zresztą większość deserów, które ja na przykład przygotowuję, to są takie, które możesz zrobić w pięć minut i od razu efekt jest. Czyli kolacja z deserem włącznie. No to cieszę się w takim razie, że to też jest dla Ciebie jakaś nowość. Do tego wszystkiego jest to bardzo zdrowe, bo masz tylko owoce i jogurt, przyprawy i to jest wszystko, bez bez cukru.
Mhm. Mhm. Bez cukru, bez, bez żadnej sztucznej substancji.
Mhm. Przesyp sobie do miseczki, wrzucimy do lodówki.
Mhm.
Jest zamrożone. Mhm.
Mango musi się teraz porządnie zmrozić. A teraz pora na konkrety, czyli danie główne. Korma z kurczaka ze smażonym ryżem basmati.
Robimy kormę z kurczaka. Ty pokroisz kurczaka, mamy kilogram. Myślisz, że dla trzech głodnych facetów wystarczy?
Myślę, że tak. Kilogram to jest dużo, także.
Będzie do tego jeszcze ryż basmati.
Mhm.
Mamy ryż basmati?
Tak. Y, mamy inny ryż. Y, tak, zapomniałem kupić ryż basmati, ale mamy parboiled, więc też myślę, że...
Mamy inny ryż. Dobrze, znaczy po prostu przyrządzimy go tak, jak przyrządzają w Indiach. Ja Ci pomogę. Ja zacznę robić może marynatę, do której Ty wrzucaj już tutaj kawałki kurczaka.
Mhm.
Krój kurczaka w takie kawałki na jeden kęs.
Drobniej.
Mam jogurt. Jogurt to nie będzie tylko marynata, to będzie też część sosu. Poza tym kupiłeś mleko kokosowe, prawda?
Mhm. Tak.
To wszystko właśnie wzbogaci smak tego kurczaka. On nie będzie wbrew pozorom kwaśny. Ważny składnik, świeży imbir.
Nie wszystkie przyprawy dodamy od razu do marynaty.
Mhm.
Kuchnia indyjska charakteryzuje się tym, że większość tych najbardziej korzennych przypraw tak naprawdę uwalnia swoje aromaty na patelni dopiero. I od tego zaczyna się gotowanie.
Mhm.
Czyli najpierw gorący tłuszcz, olej albo klarowane masło, którego używa się w Indiach bardzo dużo, później przyprawy i dopiero jak poczujesz bardzo mocny aromat tych wszystkich przypraw, wrzuca się resztę składników.
Mhm.
Dzięki temu ta kuchnia jest taka naprawdę aromatyczna.
Czuć imbir wyraźnie, prawda?
Czuć, prawda?
Mhm.
Czy masz może wyciskarkę do czosnku? Nie.
Nie, nie, nie ma.
To czosnek też zetrzemy. A lubisz czosnek?
Lubię, oj, bardzo.
Może ze cztery wystarczą.
Kurczak pokrojony. Co teraz? Wrzucamy go.
Wrzucaj i poproszę Cię o sól.
Mhm.
Czyli mamy w marynacie tylko jogurt, imbir, czosnek i sól.
Mhm. Dość dużo solisz. I mieszamy.
I mieszamy. Jogurt to nie jest tylko i wyłącznie część naszego sosu i marynaty. On też służy do tego, żeby to mięso trochę skruszało.
Mhm.
Jest kwaśny, a, a to powoduje, że mięso mm, kruszeje, jest delikatniejsze później.
Mhm. Wstawiamy na, na dwie godziny.
Dwie godziny.
A czym rozpoczniemy ognistą kolację? Indyjskimi pierożkami, czyli pieczone samosy z warzywami i jogurtem kolendrowym.
Samosy, czyli pierogi indyjskie. Coś z czymś Ci się to kojarzy?
Nie, tylko nasze polskie pierożki.
Nie, zupełnie. No to od dzisiaj będą również indyjskie. Są podawane na różne sposoby. Przede wszystkim albo smażone, albo pieczone. Którą wersję wolisz?
Yy, pieczoną, tą zdrowszą.
Tą zdrowszą.
Ja raczej preferuję zdrowe odżywianie.
Dobrze, ale bazowy przepis jest podobny. W zasadzie to, co dzisiaj zrobimy, mógłbyś również usmażyć. Dzisiaj podamy je z ziemniakami, z kalafiorem, z groszkiem i co tam jeszcze znajdziemy u Ciebie w lodówce. Robiłeś kiedyś ciasto na pierogi?
Nie.
Takie pieczone? Nie?
Nie, nie.
No to bardzo proszę.
Jestem, jestem laikiem.
<laughs> Mamy miękkie masło?
Dobrze. Tak, masełko mamy już przygotowane.
To wrzucaj do środka
Mhm. Ile tego masła wrzucamy?
sto gramów.
Przygotowaliśmy sto gram, tak?
Mhm. I do tego jogurt.
Mhm.
Na razie trzy łyżki.
Tak.
Później zobaczymy, jakie ciasto nam się zagniecie. Jeśli będzie za suche, to dodamy więcej.
Mhm.
I pół łyżeczki proszku do pieczenia. A teraz praca dla prawdziwego faceta.
Mhm.
Zagniatanie ciasta.
Jasne.
Lubisz robić takie rzeczy?
To pierwszy raz zagniatam ciasto, naprawdę.
Naprawdę? I musisz zrobić z tego kulkę, zawinąć w folię i włożymy na pół godziny do lodówki, żeby to ciasto się dobrze związało.
Mhm.
Dzisiejsze dania są dla Piotra całkowitą nowością. Stwierdził jednak, że z farszem do pierogów poradzi sobie sam. Nadzienie składa się z samych warzyw, ale można je dowolnie komponować. W dzisiejszym zestawie są to ziemniaki, kalafior, pomidor i zielony groszek. Wrzucamy na patelnię i podsmażamy, tak by smaki połączyły się ze sobą.
Warzywa możesz na większym ogniu trochę podsmażyć, ale potrzebujemy przypraw.
Mhm. Tak.
Musi być zdecydowanie aromatyczne. Pamiętaj, że to jest nadzienie do pierożków, więc każde nadzienie do pierogów powinno mieć zdecydowany smak.
Tym bardziej na strażackim wieczorze.
Teraz się zaczyna zabawa z ostrą kuchnią.
Mhm. Czyli to, co strażacy lubią najbardziej.
Wsypujemy. Tak.
<laughs>
Wsypujemy pieprz cayenne i dodamy ze dwie łyżki.
Mhm.
Dla równowagi odrobinę łagodzącej śmietany.
I odstawimy to na chwilę, żeby ten sos zgęstniał, warzywa, żeby się udusiły w sosie ze śmietany i w curry.
Mhm.
Sprawdźmy, jak Piotr poradzi sobie z lepieniem pierożków.
Wyjęłam ciasto z lodówki, już jest dobre. Masz wałek?
Nie, nie używam na co dzień.
A masz wino?
Pewnie.
To poproszę. Użyjemy tego jako wałka. Rozwałkowujemy na grubość pół centymetra, mniej więcej.
Mhm.
Szklanka. Wycinamy kółko. Robimy taką nieckę, żeby nam się jak najwięcej farszu zmieściło do środka. Trochę piekielnego farszu.
Tak, ostry jest.
Wygląda niewinnie, prawda?
Mhm.
Próbowałeś, jest ostry.
Próbowałem, jest bardzo, bardzo ostry.
I teraz, żeby skleić boki, musimy odrobinę namoczyć krawędzie.
Ten prosty kulinarny patent może nam zaoszczędzić sporo trudu.
Zginamy i lepimy. Trzeba uważać, żeby farsz nie wychodził na zewnątrz, bo w trakcie pieczenia może popękać ciasto.
Mhm.
I jeszcze zrobimy ładne krawędzie.
Mhm.
Twój pierwszy pierożek, proszę.
Przy-, przypomina tradycyjny polski pierożek.
Przypomina tradycyjny polski, ale będziemy piekli. A przed pieczeniem wszystkie pierożki posmarujemy żółtkiem zmieszanym z wodą.
Mhm.
Wtedy pięknie się zezłocą w trakcie pieczenia.
Mhm.
To co? Zabierasz się za resztę?
Tak jest.
Piekarnik rozgrzewamy do stu osiemdziesięciu stopni i wkładamy do niego samosy na blasze na około dwadzieścia pięć minut, aż staną się złote i pachnące.
Boki. Ciągamy.
Aha. Chyba gotowe.
Mhm. Zobaczmy.
Mmm. Ale pachną.
Mm. <laughs>
Mhm.
Pora dokończyć danie główne,
Wyjmujemy kurczaka. Papryczki. Pokroisz tyle, ile podpowiada Ci sumienie strażaka.
Tak. Mhm. Trzy. <laughs>
czyli po jednym chili na głowę.
Czyli kroimy w paseczki, tak?
Najpierw w paseczki, później w kosteczkę. Zmielisz teraz ym, cebulę i migdały. A ja Ci przygotowałam garam masalę, czyli najbardziej tradycyjną przyprawę indyjską.
Mhm.
Zmieszaną z kurkumą i mielonymi ziarnkami kolendry. Przyprawy rozgrzewamy na oleju i dodajemy cebulkę z migdałami.
I teraz do tego przewrócimy kurczaka.
Mhm.
Dodamy śmietankę kokosową i dopiero pod koniec będziemy doprawiać jeszcze solą.
Aby ugasić pożar po ognistych daniach, Piotr przyrządzi mango lassi, czyli łagodny napój indyjski w nieco spolszczonej wersji.
Oryginalnie lassi robi się z jogurtu i z mleka, a ja uznałam, że tym razem użyjemy polskiego akcentu,
Mhm. Tak, tradycyjnej maślanki.
tradycyjnej maślanki. Jeszcze szczypta kardamonu.
Dokładnie blendujemy i lassi gotowe. Czas wrócić do deseru.
Wbrew pozorom, mimo że mamy tu mango, będzie to trochę co innego, bo zmroziliśmy to mango i deser powinien mieć konsystencję takich lekko rozpuszczonych lodów.
Mhm.
Wrzucimy trochę śmietanki i jogurt.
Taki deser będzie delikatnym i lekkim zwieńczeniem wieczoru.
I miksujemy. Przelewamy do pucharków.
Mhm.
I jeszcze migdały.
Mhm.
Po prostu posypujemy wierzch deserów.
Na tym kończymy przygotowanie menu. Czas zasiąść do stołu.
Zaczynamy naszą miejską imprezę nowojorską u facetów, więc nie możemy przesadzić z dekoracjami. Po pierwsze, warunki są specyficzne, to znaczy nie mamy dużego, normalnego stołu, jak w jadalni, tylko ławę. Dlatego nie będę stawiała na stole wszystkiego, czyli talerzy, kieliszków. Postanowiłam, że ograniczę się do tego, co będzie w danym momencie najbardziej potrzebne. Dzisiaj dominują kolory ognia, czyli złoto, czerwień i odrobina fioletu. Piotr upiekł pyszne samosy, do tego ja zrobiłam jogurt z kolendrą i z odrobiną skórki z cytryny, w którym można sobie maczać pierożki. Na każdej imprezie muszą być świece, ale tym razem nie mogą to być zwykłe romantyczne świeczniki, więc zrobiłam coś, co moim zdaniem kojarzy się z Nowym Jorkiem, czyli takie fronty budynków z kartonu. To będzie nasz lampion. Lassi na powitanie. Jest jeszcze jeden mały drobiazg, który postanowiłam wykorzystać. Wozy strażackie z kolekcji Piotra.
O tym, jak wystrój i menu przypadną do gustu gości, przekonamy się już za chwilę.
O, Robert! <laughs> Cześć, Cześć, dobrze cię widzieć. Hej, co tam? Cześć, cześć Rafał.
O, Robert! <laughs> Cześć, Cześć, dobrze cię widzieć. Hej, co tam? Cześć, cześć Rafał. Muszę wam kogoś przedstawić. Robert, Rafał, to jest Ola, poznajcie.
Cześć, Ola.
Cześć, Rafał. Robert.
Ja tu odrobinę pomagałam, ale tak naprawdę gospodarzem jest dzisiaj Piotrek, więc zapraszam Was do stołu.
Proszę bardzo, siadajcie.
Wieczór rozpoczął się obowiązkowym toastem z mango lassi za synka Piotrka, po czym panowie przeszli do pikantnej przystawki.
To za, za Adasia. Wszystkiego najlepszego.
Czy samosy z kolendrowym jogurtem rozpalą ich podniebienia? Strażacy dzielnie poradzili sobie z przystawką.
Czekamy z niecierpliwością. Co tam nam jeszcze przygotowałeś?
Zaraz, to jest tajemnica, zobaczycie. Ola?
Jak poszło?
Yy, dobrze, smakowało, ale powiedzieli, że jest yy, za mało ostre.
Chłopaki, za mało ostre? To teraz dopiero będzie ostre w takim razie.
To było na rozgrzewkę chyba.
Mam nadzieję, że się spiszesz.
Pierwsze danie.
Czyli co teraz podsmażamy ryż?
To co, już czekamy na drugie, może zjemy po pierwsze.
Z prażoną cebulką.
Mhm. No, dobry będzie, chrupiący.
Mhm. Gotowe.
Okej.
Nałożymy na talerze.
Mm, ja, ja będę nakładał. Mhm.
Połóż na każdym talerzu na środku porcję, później będziemy to sobie rozdzielać.
Mhm.
Co nakładaj na środek, tak żeby się to zmieściło w środku, razem z sosem. To ja jeszcze posypię kolendrą.
Mhm.
Możecie sobie skropić danie cytryną.
I korma z kurczaka gotowa.
Proszę bardzo, danie drugie. Proszę bardzo, Robert.
Rafał? Dziękuję, Robercik. Skropimy może cytrynką.
Tak, tak, trzeba będzie skropić cytryną. Tu jeszcze dostawimy naszą drabinę, Robert.
Będzie niezbędna przy pożarze na drugim piętrze.
Korma z kurczaka, tradycyjne danie indyjskie. Mam nadzieję, że jest ostrzejsze niż pierwsze, spróbujecie. Powiedz mi, jak Ci smakuje, bo ja czuję, że jest ostre i to wyjątkowo.
Bardziej pikantne na pewno. Po łyczku. Ale zdecydowanie bardziej pikantne.
I jak chłopaki, teraz było dobre?
Teraz yy,
Ostre?
Było na ostro.
bardzo.
Wytrzymaliście jakoś.
Ma mango lassi. Ko działa kojąco.
A poza tym strażacy to prawdziwi faceci, prawda?
Tak jest.
Dokładnie.
No.
Wiadomo.
Gotowi na deser? Gotowy?
Gotowy.
Trzy papryczki chili zadziałały i tym razem zrobiło się naprawdę gorąco. Zaprawieni w boju goście okazali się jednak prawdziwymi twardzielami. Zasłużyli na lodowy deser z mango.
No to Piotrek teraz y, mam nadzieję, że zawsze będziesz przygotowywał takie dania, jak będziemy cię odwiedzać z Rafałem.
Jak będzie jakaś dobra okazja, to jakieś ciekawe danie kuchni indyjskiej. Także nauczyłem się czegoś fajnego, czegoś wcale nieskomplikowanego. Nie było to aż takie trudne. Udało mi się.
Wszystko dzięki Oli.
Tak, smakowało Wam, także warto dalej eksperymentować i, i poznawać egzotyczne kuchnie.
A za małego.
No, to za, za Adasia.
Za Adasia.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Udało mi się ugotować coś ciekawego moim znajomym i myślę, że byli przede wszystkim zaskoczeni, ale również zadowoleni, a co najważniejsze, dobrze się przy tym bawili. Ja również.
Goście zdecydowanie zdali egzamin z bycia prawdziwymi mężczyznami, ponieważ jedzenie było naprawdę ostre, a oni przy przystawce uznali, że wcale nie było ostre, więc myślę, że mają dosyć grubą skórę.
W smaku przypomina y, mango lassi, tylko tak jakby z kaską.
Mango lassi.
Dziękujemy, że byliście z nami na tej ostrej kolacji dla prawdziwych mężczyzn i zapraszamy na następny odcinek.